Witam Was na naszym kanale. Dzisiaj będę testował ciasta do pierogów. Wykonam je w czterech różnych rodzajach. Najprostsze to będzie z przepisu pani Magdy Gessler, czyli mąka, woda i sól. To będzie pierwsze. Każde będę obmierzał idealnie ilość mąki i ilość soli i również ilość wody. Dlatego też ta strzykawka, bo ona ma podziałkę, tak żeby było to w stu procentach wiarygodne. Kolejne będzie z jajkiem i z masłem klarowanym. Yy, I potem będzie dodany do kolejnego olej. A ostatnie, takie jak ja zawsze robię, czyli mąka, olej lub masło klarowane i gorąca woda. W resztę przepisów, jak będą, robio-, będą robione ciasta, będzie to na temperaturze, woda temperat-, temperatury pokojowej. Dobra, ja się biorę tutaj za obmierzanie ilości mąki. Wykonam mniej więcej jak może z trzy rodzaje pierogów. Znaczy nie rodzaje, tylko jakości pierogów. Z różnego rodzaju składnikami. Powinno mi wyjść z jednego około czterech do sześciu pierogów. I będę to testował w taki sposób. Trzy pierogi od razu, jak zrobię ciasto gotowe, do garnka ugotuję. A następne trzy, które pozostaną, lub dwa, zamrożę na dobę i zobaczymy, co się dzieje z ciastem po odmrożeniu. Czy będzie pękało, czy nie będzie pękało. I jak będzie w ogóle smakowało. I wtedy wybierzemy najlepsze ciasto. No okej, wszystko mam poważone. Po sto gramów wychodziło na jeden talerzyk. I teraz pierwsze, tak jak mówiłem, yy, sama mąka, sól i woda. Temperatura wody pokojowa. Oczywiście wszystko mieszam w robocie. Yy, I, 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 i zaraz yy, po umieszaniu, oczywiście czas mieszania będzie identyczny dla każdego ciasta i każ-, każde ciasto będzie odpoczywało w tej samej, w tej samej długości czasu. Dobra, biorę się dalej za mieszanie. Ok, pierwsze ciasto zrobione. Przykrywam, aby odpoczęło około dziesięć minut i będę wyrabiał po dziesięciu minutach. Przerwę między ciastami będę robił dziesięć minut, żebym się wyrobił. I za dziesięć minut, nim zacznę to robić, nastaw-, nastawię kolejne.
Pierwsze pierogi już zrobione, nadziane, oczywiście na dzień świąteczny. <clears throat> I teraz yy, kolejne ciasto odpoczywa, czyli z dodatkiem masła. A ja zabieram się za kolejne, a te wrzucam już do garnka. Trzy, a trzy zamrożę. I wszystkie pierogi już gotowe. Wszystkie są przestygnięte. No i próbujemy z żoną.
Już widzę, że ciasto jest twarde, ale smaczne. To jest dobre. Nie.
Wybór jest prosty, jak dla mnie.
Najlepsze jest to ciasto. To zupełnie odpada. Jest tak twarde i gumowate. Po prostu ładny kolor ma, ale to wszystko to jest smaczne i to mi też nie smakuje. Tutaj to pierwsze takie było twarde to ciasto. Najlepsze jest to ostatnie.
Ostatnie to jest moje, które zawsze robię. Zresztą po kolorze zresztą widać. Czym się różni te moje od, od tych pozostałych? Moje robię we wrzątku. Czyli po prostu do miksera dodaję wrzątek. Tu mam rozpiskę, co każde miało. Było tak samo mieszane w tym samym czasie. Te, okazało się, że te z masłem są najtwardsze. Czyli te. Zobacz.
Tak, ja mam pierwsze, a drugie co wielkości jest to ciasto.
Czyli z jajkiem.
A najtwardsze jest to. Jest, w ogóle niesmaczne to ciasto jest.
Ale to samo, tak samo robione, tak sama sól, to wszystko to samo, tylko dodane masło, niczym się nie różni.
A ty z czym robisz?
Ja robię z olejem.
Dobra.
Akurat w tym przypadku olej.
To ja dziękuję.
No i żona, żona sobie zje. No dobra, to mamy to jeden test na, na tak zwane na gorąco. Czyli było od razu gotowe, yy, ugotowane. A kolejne trzy sztuki yy, są w zamrażalniku. I zobaczymy, co się z nimi stanie po rozmrożeniu. Czy popękają, czy nie popękają. No i jak będą smakować. Czekamy do jutra. Dla Was to będzie chwila, dla nas cały dzień. No jest kolejny dzień. Pierogi są ponumerowane, które są które, pomrożone na kamień.
Wkładam do wody i sprawdzamy, które popękają, a które nie. Pierwsze pierogi zrobione. To są z przepisu pani Magdy Gessler. Jak widać, no, źle pokazuję, przepraszam. Ciasto popękało przy gotowaniu, czyli nie za bardzo. Ale spróbujemy, jak smakuje po rozmrożeniu. O, sami widzicie, jak się rozpada. W smaku są dobre. Lekko takie gumowate, no ale nie są złe. Ale minus tego, że o, ciasto się rozpada. Sprawdzamy teraz numer dwa, czyli dodane są jajka. Mamy kolejne pierogi. Tym razem, tak jak mówiłem, jedynka. Również ten sam problem. Popękały. Tu tak samo. No. Dobra, sprawdzimy, jak smakują. Wczoraj te były na drugim miejscu. O wiele lepsze niż te pierwsze. Nie jest takie gumowate te ciasto. Ale niestety popękały. Dobra, kolejne to dwójeczka z masłem. I numer trzy, czyli z masłem. Te były wczoraj naj-, najtwardsze, ale powiem Wam, że nie popękały. Tu jest takie pomarszczone, ale to nie jest pęknięcie. Ale zaraz sprawdzimy. Nie, nie popękały. To samo co wczoraj, gumowate, twarde. Nie, nie polecam robić tego z masłem. Wystarczy masło i zobaczcie, jaka różnica w smaku. Dobra, ostatnie yy, różni się, że dodałem olej. No i był wrzątek w, w, dodany zamiast wody w temperaturze pokojowej. No i ostatnie. Nic nie popękały. Jak widać. Są całe.
Spróbujemy. Mm. Najlepsze. Yy, ciasto nic się nie zmieniło od wczorajszego dnia, chociaż było mrożone. Powiem, że jak wkładacie do buzi, to się rozpada. Jest tak miękkie i delikatne, że ma nie szok. Dobra, jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Oczywiście będzie film nagrany, jak zrobić pierogi, dokładnie podam proporcje i jak zrobić farsz na Wigilię. Także pozdrawiam i do kolejnego odcinka.